Cześć, witam w moim magicznym warzywniku. Jak temat, tytuł tego filmiku wskazuje, dzisiaj akcja reanimacja pomidorów. Pokrótce opowiem Wam, co się stało. Patrząc na nie tak z daleka, to tu tragedii dużej nie ma. Ale gdybyście je zobaczyli, w jakim ja je stanie zastałam, to myślałam, że się popłaczę. Tym bardziej, że są to te pomidory, które wysiewałam na ten bardzo wczesny zbiór, jest to Marmande. I one już tutaj mają takie zawiązki, że tutaj za chwilę będą kwiatki. Cały problem, jaki się pojawił, no to one są już dosyć wysokie, stały sobie doświetlane w tym moim growboxie i zaczęły się tak delikatnie jakby przypalać od lamp, bo już są dosyć wysokie, też tam mam w tym jednym miejscu opuszczone. No i wpadłam na pomysł, że wyciągnę je z tego growboxa. To był piątek, dziś mamy poniedziałek, więc pewnie dzisiaj ten filmik wleci. No i w piątek je wyciągnęłam z tego growboxa, mówię, niech sobie tam troszkę na parapecie złapią takiego normalnego światła, ale my mamy nie bardzo oświetlane te parapety. No ale mimo wszystko, jak taki słoneczny dzień i gdzieś tam się między tym naszym świerkiem to światło do tych pomidorków dostało, były podlane również w piątek, ale mam tendencję do podlewania, a ostatnio takich za bardzo nie podlewałam, żeby właśnie ich nie zniszczyć, bo naprawdę pięknie rosły, jak mogliście je zobaczyć na jakichś moich wcześniejszych filmikach. W sobotę jechaliśmy na 40 do naszego znajomego, no i w całym tym ferworze przygotowań i tak dalej stwierdziłam, że skoro podlałam je w piątek, no to w sobotę nie muszę już ich na pewno podlewać, nawet za bardzo do nich tam nie zaglądałam, no i ich nie podlałam. Kiedy wróciliśmy w niedzielę, to nawet same te wierzchołki już były tak klapnięte, że myślałam, że będę płakała razem z tymi pomidorami. Klapły bardzo, ale od razu je dosyć szybko podlałam. Raz, drugi. No i widać, że one już odzyskały ten wigor, no ale niestety liście mimo wszystko również się poprzypalały. Ja zaraz sobie jeszcze zajrzę do podłoża, czy tam się coś nie zadziało, czy tam nie ma może jakichś przędziorków albo czegoś takiego, bo nie widzę, żeby w tunelu, w growboxie mi tam coś latało, ale chyba przy jakiejś tam najbliższej okazji kupię sobie te żółte lepy, tak na wszelki wypadek, to wtedy będę zapobiegawczo wiedziała.
I wyciągnę sobie, tu już sobie przygotowałam też paprykę żółtą do pikowania, ale to już tak w ogóle poza tym wszystkim, więc od czego ja zacznę w ogóle całą tą moją reanimację, bo no, albo prawo, albo lewo. Ziemia już tam mi się przy grzejniku grzeje, bo nie chcę też ich do zimnej ziemi tutaj przesadzać. Przygotowałam sobie 5-litrowe doniczki, więc one powędrują do doniczki po same te wierzchołki, bo będzie cięcie takie radykalne. Tutaj już sobie takie małe wilczki puszczały. Ja pokażę na przykładzie tego pierwszego. Te liście są po prostu w strasznym stanie, więc naprawdę nic tutaj ciekawego z tego nie będzie. Obcinamy tego. Zobaczę, jak te wyglądają. Ten tak samo leci. Dopóki tutaj ten wierzchołek jest zdrowy i tu nic się z nim nie zadziało, tutaj ten ostatni też nie jest w jakimś super stanie, więc jestem ciekawa, czy tam się w podłożu coś nie zadziało, że to aż tak szybko te pomidory padły. Zostawiam je w takim na razie stanie, jednego i drugiego, tego tak samo obciachamy. Nie były jakoś zasilane, żeby miało się coś tam strasznego takiego wydarzyć, ale naprawdę liście takie się porobiły tragiczne. Może też się okazać, że to jakaś choroba, a tylko to, że je z tego growboxa wyciągnęłam. Nie, ten niech zostanie. Tutaj sobie obcięłam do połowy, a tu już dosłownie, dobra, po połowie. Obciachane. Dotąd sobie wlecą do doniczek do ziemi. Ja już sobie to przygotowuję i widzimy się za chwilę na zbliżeniu i zobaczymy, jak tam wygląda też ziemia w środku, bo może tam coś jest. Dobra, zobaczymy. Jeszcze je tutaj troszkę podlałam. Jestem ciekawa, ale muszą mieć ogromny system korzeniowy, bo ciężko wyciągnąć. Patrzę, patrzę. To wiecie co, nie widzę, żeby tu się coś złego, czy jakieś robaczki. No nie, więc pewnie to jest to, że były. Ja sobie przesadzam zawsze z tą całą bryłą i z tą ziemią. Daję też bardzo dużo wody, żeby nie było tego szoku od razu po przesadzeniu. Tu już sobie wsypałam trochę ziemi.
To jeszcze mogłoby być bardziej. Wiecie, ja stwierdziłam, miałam to tak zrobić na szybko, żeby te pomidory uratować, ale wyszło na to, że nie miałam tyle podłoża, żeby je przesadzić do tych dużych doniczek i stwierdziłam, że po prostu muszę sobie kupić to podłoże. I powiem Wam szczerze, że nie zawsze jest tak pięknie kolorowo, co już niejednokrotnie na moich filmach można było zobaczyć. I naprawdę wiem, jakie to jest dla takich osób, które są początkujące. Ja miałam tak w swoim pierwszym sezonie. Patrzyłam zawsze na te zdjęcia, które ktoś tam wstawiał z tymi swoimi pięknymi sadzonkami, pomidorami, a u mnie coś tam nie wychodziło. I powiem Wam szczerze, że to było takie dołujące, a się okazuje, że nie każdy pokazuje po prostu. Zawsze może się zdarzyć, że coś nie wyjdzie, a nie każdy to pokazuje. O, tu mam taką cieplutką ziemię spod grzejniczka. Niestety u nas mróz, śnieg, grad i ziemia w briko na zewnątrz stała. No, przyniosłam zmarzniętą i też troszkę się z tym wydłużyło, ale mam nadzieję, że uda mi się te pomidory uratować i za chwilę będę mogła Wam, myślę, że za jakiś czas pokazać, jak one tutaj pięknie rosną i będą miały zapewne kwiatki, bo tak jak mówię, one już tutaj na wierzchołkach widać, że po prostu chwila, moment i by się pięknie rozwinęły. Troszkę przyklepię. No tak moim szczytem marzeń byłoby, żeby je wsadzić troszkę jeszcze głębiej, tak dotąd. Ale no, mam doniczki te 5-litrowe. Myślę, że już jak będą miały ruszyć i puścić, to już nawet to wystarczy, bo one tam jeszcze chwilę w tych doniczkach sobie tutaj pobędą i później je po prostu przesadzę do 20-litrowych, bo pomidory wysokie mam w 20-litrowych donicach, a karłowe mam w 15. Biorę się za tego drugiego. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Widzicie, czasami nie uważam, że to jest spowodowane tym, że one były tak wcześnie wysiane, tylko po prostu tutaj coś z tym doświetlaniem, z tym podlewaniem i to tak jedno z drugim. Być może jakaś choroba je złapała, ale to też się okaże, bo jeśli nie uda się ich uratować, to znaczy, że coś tam nie pykło. Podleję jeszcze troszkę.
I tą ziemię tutaj załatwimy. Zobaczymy, na pewno gdzieś przy okazji jakimś innym filmiku zdam relację. Trzeba było je dosyć porządnie obciachać, zostały same badyle i wierzchołki, ale ten wierzchołek to już jest dużo, jak zostanie. Spróbuję tego drugiego jakoś tak może głębiej, może go bardziej na skos, bo też tak można. Tylko że tutaj widzicie, są już bardzo takie sztywne te łodygi i ciężko jest je wygiąć. Nie chciałabym też złamać niepotrzebnie, bo to już by w ogóle była tragedia. W najbliższym czasie na pewno zdam relację, co i jak z moimi pomidorami, które próbujemy tutaj uratować. Mam nadzieję, że się uda. Jak wasze sadzonki, napiszcie, czy już coś powschodziło, bo u mnie pomidorki ładnie praktycznie wszystkie wzeszły, oprócz bawolego serca i koralika. Także te dwie odmiany mi jeszcze nie wzeszły. Szybko sobie tam jeszcze dorzuciłam po jednym nasionku na wszelki wypadek, także może coś tam jeszcze się pojawi, a jak nie, to mam taki zapas, bo no, chciałabym jeszcze to marmandę uratować, ale też już sobie na wszelki wypadek jedno <laughs> nasionko wrzuciłam, jakby się to nie udało. Zobaczymy, będzie trochę eksperymentu. Biorę się tutaj dalej, tamte liście wyrzucam. W najbliższym czasie na pewno zdam relację, pokażę co i jak. Dzięki za wszystko i do kolejnego.